Państwa znalazł czas, żeby pojawić się dzisiaj. Wielkie brawa, naprawdę. Nasza sprawa.
Pójdźmy do barierki.
Wydaje mi się, że tak powiem, to dobrych wiadomości, bo z tego względu, że pani premier Szydło wydała swoje oświadczenie, mówiąc, że prezydent nie spowolni nas i nie zatrzyma, tak? Zrealizujemy program do końca. Ale my robimy swoje, powołujemy się na jedno z najważniejszych dokumentów wynajętych w naszym kraju, czyli Konstytucję.
Świadczeń z czasów, gdy podstawowe wolności i prawa człowieka były w naszej ojczyźnie łamane. Pragnąc na zawsze zagwarantować prawa obywatelskie, a w działaniu instytucji publicznych zapewnić rzetelność i sprawność, w poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem lub przed własnym sumieniem. Ustanawiamy Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej jako prawo podstawowe dla państwa, oparte na poszanowaniu wolności i sprawiedliwości, współdziałaniu władz, dialogu społecznym oraz na zasadzie pomocniczości, umacniającej uprawnienia obywateli i wspólnot.
Chciałbym się zapytać, dlaczego stoczniowców żeście nie bronili?
Bo ich na świecie jeszcze nie było.
Dlaczego stoczniowców żeście nie bronili?
Bo nie było tej pani na świecie jeszcze.
Nie wiem.
A pan już nie był.
Stoczniowcy, 5000 ludzi poszło na bruk i nikt ich nie bronił. Ja jestem jednym z nich.
Mówi pan o stoczniowcach? Niech się pan zapyta o pracowników PGR-u.
Tak.
Ilu ich było?
Wszyscy wspólnik dla dobra III Rzeczpospolitej tę konstytucję będą stosowali. Wzywamy, aby czynili to, dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka.
Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Artykuł 31. Wolność człowieka podlega ochronie prawnej. Każdy jest obowiązany szanować wolności i prawa innych. Nikogo nie wolno zmuszać do czynienia tego, czego prawo mu nie nakazuje. Ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw mogą być ustanowione tylko w ustawie i tylko wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie dla jego bezpieczeństwa lub porządku publicznego.
Proszę puścić tak, przejście jest ważniejsze, brawo.
Nie!
Nie robić! Proszę tego nie robić! Nie ma!
Potrzeba.
Dość młodym, członkiem Szczecińskiej Izby Adwokackiej, członkiem tej kasty słynnej, z którą chcą walczyć. Szanowni Państwo, kilka słów chciałem zaadresować przede wszystkim do tego, co się mówi na temat ludzi, którzy przychodzą na protesty. Ja jeździłem do Szczecina na praktycznie wszystkie protesty, które mogłem. Mówią, że przychodzą postkomuniści, mówią, że przychodzą ubeckie wdowy. Wiadomo, że propaganda może zmienić przeszłość każdego. Ja prawdopodobnie według propagandy PiSu w wieku 2 lat, jak miałem 87 rocznik jestem, prawda, musiałem donosić na dzieci opozycjonistów w żłobku, więc przepraszam, że takim absurdem posługuję, ale takie są argumenty Prawa i Sprawiedliwości dotyczące tej pseudoreformy.
Dziękuję za komplement. Dziękuję za komplement.
Mówią, że doszło do upadku zasad moralnych i moralności w sądzie. Naprawdę posłowie Prawa i Sprawiedliwości będą nas uczyć moralności i zasad moralnych? Przecież to się w głowie nie mieści. Ustami pani... Dokładnie, tak jak pani powiedziała. Ustami pana Piotrowicza, byłego komunistycznego prokuratora, przecież to się w głowie nie mieści. Dzisiaj pani premier powiedziała, że oni chcą przywrócić realny trójpodział władzy, dlatego muszą mieć kontrolę nad sądami. To się nadaje, proszę państwa, dlatego tu jesteśmy, dlatego trzeba się trzymać dalej razem. Szanowni Państwo, jest tutaj do nas wiele osób, którzy pamiętają komunę, ja jej nie pamiętam. Całe szczęście urodziłem się i wychowałem w wolnej Polsce, ale zachęcam do jednego. Czekają nas na pewno trudne, moralne wybory. Będzie ciężko. Nigdy bym nie chciał, żeby Polak przeciwko Polakowi stawał z bronią, bo to jest najgorsza rzecz, jaka może się zdarzyć. Spróbujmy się trochę pobawić Drzymałę. Walczmy z tym systemem, walczmy z próbą narzucenia autorytarnych rządów na poziomie regionalnym. Z naszymi sąsiadami, z naszymi znajomymi, którzy popierają te zmiany, rozmawiajmy z nimi, nawet do bólu, byle to przetrwać. I szanowni Państwo, ja teraz wam złożę przyrzeczenie publiczne, jako mieszkaniec tego miasta. Jeżeli ktokolwiek z was będzie miał problemy prawne przez to, w walce z rządem autorytarnym Prawa i Sprawiedliwości, ja wam przysięgam, że ja wam pomogę. Dziękuję bardzo.
Trzy razy weto!
Trzy razy weto! Trzy razy weto! Trzy razy weto! Trzy razy weto! Trzy razy weto! Trzy razy weto! Trzy razy weto! Trzy razy weto!